Co tam, Oleńko?
Nic, wróciłam na YouTube po chorobie i dostałam zawału. <laughs>
Co się stało?
Jakąś rakietą leciałam.
Jakąś rakietą?
<laughs> No właśnie tą!
To będziesz miał okazję jeszcze raz, Olu.
Proszę nie, to jest okropne.
Będziesz miał okazję jeszcze raz, ponieważ był chyba update, to jest chyba nowa mapka.
To jest beznadziejne, czemu to włączyłeś?
Olu, nie pytaj się mnie.
O Bożeż.
W sensie, o co tu chodzi? Tłumacz mi, tłumacz mi, bo jakby ja nie wiem, o co chodzi.
No wsadem musisz trafiać w otwory.
W dziurki? W dziurki, tak?
Tak, tak.
Okej, okej, niech będzie. O!
No, to jest ciężkie, to jest ciężkie.
O kurde. Ej, to jest fajne.
Nie ma opcji, że mi się to drugi raz uda.
Ale chwila, czy ty widzisz inne rakiety obok siebie?
Znaczy, tak jakby widzę je, ale jestem teraz z przodu, więc nie widzę nic. Boże, Boże, nienawidzę tej gry! O mój Boże!
<laughs> Ja lecę, Ola, lecę.
<laughs>
Może mi się uda. Nie wiem, ile jeszcze muszę lecieć. Przez 30 sekund, co?
O, tu jest dziurka, tu jest dziurka, dziurki są dobre! Dobra, dobra.
Dziurki są dobre, to się zgadza.
O Boże.
O kurde, ktoś mnie dogania, Ola.
Nie wiem, ja jestem tak jakby chyba pierwsza, nie wiem. O Boże, trafię?
Wiesz co, ja ci nie powiem, jak to wygląda.
Trafiłam! O mój Boże! O mój Boże, znowu mi się uda.
Przeszłaś?
Tak!
Mi też się udało, Olu.
O Boże, jakie to było!
Olu, oficjalnie, Oleńko, oficjalnie są nowe mapki.
Nie rób tego więcej, proszę.
Właśnie już wybrałem dla ciebie kolejną minigierkę. W sensie już są jakieś zakolejkowane specjalnie dla ciebie ode mnie, Olu.
Mhm.
O, tym razem weźmiemy sobie coś takiego, to tego nie było.
A.
To znaczy to było. Będą dwie takie normalne, a potem...
Co to za małpa?
To jest chyba golem, wiesz, lawowy. I to jest jako taki boss chyba.
Nie wiem, dziwnie wygląda.
Dziwnie?
<laughs> Dobra, może to jest golem.
A, będziemy musieli go pokonać, Ola.
Mam... A nie, to nie ta broń, to nie ta broń.
Przygotuj się do walki. Przygotuj się, bo cię postrzelę. Pyk. Uważaj. Uważaj. Strzela! Uważaj, Ola.
Luz, luz, luz.
Dobra.
Easy.
Znowu strzela. Leci po kolei, Ola.
Aaaa! <laughs>
Uważaj. Dobrze. O, o. O, rozwalili.
Aha!
Dobra. Teraz drugi, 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 Ola.
Biegnę!
Bum, rozwaliłem.
Dotknęłam!
Dobra, ja też, kurde.
Cudownie.
O, o. Strzelanko!
Easy, easy peasy.
O kurde.
To jest łatwe.
Uważaj, Ola, kolejne, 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 kolejne. A!
Dobrze.
Dostałaś leciutko chyba.
Tak, lekko mi się oberwało. Dawaj, dawaj.
Uważaj, teraz z dwóch stron, z dwóch stron.
Nie przejdę!
Nikt nie poszedł na drugą stronę.
Dobra, wiesz co? Stanę po tej.
Dobra, dobra, jest, udało się.
Dobra, klikajcie.
Bum, dobrze, kurde.
Pięknie. Stanę na środku jednak.
Strzela, strzela. Uważaj.
Ale że ty tak szybko, panie, strzelasz?
Uważaj, to jest szybki strzelacz.
Dobra, dobra, easy, easy.
Dobra.
Musimy stać po... Dobra.
Po lewej, po lewej stój. Dobrze, Ola, dawaj.
Cyk! Pięknie!
Bum, ale go załatwiłaś.
Czy on już umarł?
Kurde.
On już umarł!
Chyba tak.
<gasps> Pięknie. Dostałam za to tylko 10 monet, boli mnie to.
Proszę bardzo, ale jesteś cudowna. Gratuluję, Olu.
Dziękuję. Ktoś ma tu w ogóle cyberka, widziałeś jaki piękny? Też było? Ja nie kojarzę.
Też już było, tak.
Dawno nie grałam, nie wiem. A co tu się robi?
Będą się obracać. Aha, dobra. Będą się drzwi obracać. Dobra, rozumiem.
Musimy biec w daną stronę, Ola.
No wiem. Easy peasy, easy peasy, easy.
Cześć!
Cześć! <laughs>
Nie możemy biec za blisko.
Ale ja nie biegnę za blisko.
Bo one chyba mogą odwrócić tego kierunek, wiesz?
One przyspieszają, wiesz, chyba.
Tak, no to na pewno. Biegniemy, Ola, biegniemy.
Pa, para, pa, pa, para.
Damy radę.
<laughs>
<laughs> To chyba nie ten soundtrack, wiesz?
A! A!
No właśnie, właśnie. O kurde, Ola. Ola, znowu do tyłu.
A!
Dobrze. Teraz na jedno, jedno i do tyłu.
O!
I do tyłu.
O!
Na ostrożniaka, Ola. Dawaj.
Ua!
Uważaj! Uważaj, dupka ci się spiecze zaraz!
Dobra, easy, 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 easy. Dobra, nie, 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 nie! Dobra, dobra, easy, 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 easy. O Jezu, o Jezu!
Lecimy, lecimy, Ola. 4, 3, 2, 1. Jest, udało ci się. Dobrze.
Pięknie. Podobało mi się ogólnie.
Gratulacje. Wirtualna piąteczka.
Proszę. Podobało ci się? Boże, coś takiego dziwnego tutaj lata.
Proszę, tak. Teraz, Olu, będą 3 nowe gry.
Trzy nowe gry?
3 nowe gry. Tak, wszystkie pod rząd.
Dobra.
Proszę bardzo.
A są straszne? Co to jest? Boże, będziemy skakać przez płotki?
Hurdle Harry. W sensie, nie wiem, kiedy ostatnio był ten update, szczerze mówiąc, bo jest napisane nowy update, ale z kiedy to nie jest napisane, więc jakby, no.
Nieważne. Nowy update.
Jest napisane, że zupdate'owany został 25 września.
<laughs> Dobrze. To spoko.
Czyli na moment, jak to nagrywamy, 3 dni po.
A jak tu się idzie, czy coś?
Musimy skakać przez to chyba, wiesz? Tak. Skaczesz, skaczesz, Ola.
Pyk! Pyk! Cyk!
O, ktoś tam przewrócił.
Trach! Pach!
Huh!
Nie wiem. Zium! <laughs>
Zium! Siup! Skia! Ram pam pam!
Kra!
<laughs> Skrr!
Boże, prawie dotknęłam ten płotek i ten też.
Skrpa! No, nie dotykaj, Ola, nie dotykaj płotków. Płotków się nie dotyka.
Ja to... Płotka!
A, ty jesteś płotka taka z Wiedźmina, tak?
<laughs> Tak. <laughs> O!
A, dlatego.
O Boże.
Spokojnie, tylko płotki.
Nie!
O nie!
Nie!
Straciła pozycję kobieta.
OMG!
Biegnij, Ola, może jeszcze odrobisz.
Myślisz?
Tak, myślę, że ci się uda jeszcze. Jeszcze zostało ci 17 sekund biegania. O nie, jakim cudem przewróciłem się? What?
<laughs>
Dobra, dobiegliśmy praktycznie równo, za rękę.
Ile przewróciłeś?
Jedną.
Też jedną? No to <laughs> pięknie. O Boże, przepychanie kamienia?
O, no, będziesz jak Pudzianowski.
<clears throat> Dobra, dobra. Jestem Pudzianola.
Będziesz Pudzian wersja kobieca.
Pudzianola.
Pudzianola. O kurde, z takimi młami wielkimi.
<laughs> Tak.
O kurde, Ola.
AD, okej, dobra.
O, będziesz musiał AD, będziesz musiała AD.
Musiał, dzięki. 5, 4, 3, 2.
Przepraszam. 3, 2. Pokaż swoje szybkie paluszki.
A, w sensie tak, dobra.
Jadę, Ola!
A, ja nie umiem nigdy AD, ja nie umiem, ja nie umiem. O mój Boże, czemu to tak wolno idzie? No pchaj, pchaj, co ty robisz? No klikam!
Ola, ja już na 120 jestem!
Ja dopiero 90 przekroczyłam! Co?
148. <laughs> Najszybsze palce w galaktyce. O, o. Nie możesz zostać złapana w jakiś sposób.
Przez kogo?
No ktoś będzie łapką ruszał w jakąś, z tego co rozumiem.
A!
Och.
Aha!
Tak! Ola, musimy...
A!
Już rozumiesz, o co chodzi?
Nie idź do mnie!
Już rozumiesz, o co chodzi. Jest łapka.
Dobra.
Wszyscy lecą z tego. Nikt nie wie, jak w to grać. Wszyscy lecą dalej.
Easy, easy.
<laughs> Nie! Ktoś mnie odbił. Halo, proszę sobie stąd odejść ode mnie.
Ja tu się chowam za ścianą, nie wiem czy
Ja też się chowam. Ech. W jakim jesteś bańku?
easy. W takim no właśnie w tym.
A tu jesteś obok mnie, halo!
W brzydkim żółtym.
Witam. Brzydki. To Ola, blokujemy to, żeby on...
No nie no, Krystian, bo on tutaj idzie!
O, o.
Dobra, ruszył, to ja szybko... Dobra.
A bo on może się tak obracać w kółko.
No tak, i my też się obraca.
Musimy być po drugiej stronie, pa jak szybki. <gasps> Uważaj, Ola.
W którą stronę on idzie?
Zaraz będzie mógł w naszą stronę iść.
Dobra, w tamtą. On próbuje <laughs> tylko tą jedną złapać.
No ja nie wiem. O, złapał!
O! Dobra, to moja szansa!
Złapał!
To moja szansa!
To była Mangle.
Nie! O Boże!
A nie, ona wróciła, co? Ona wróciła, nie wrzucił jej!
No nie.
<laughs> What the fuck? Ktoś chyba nie ogarnia, jak się tym steruje, Ola.
O, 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 o. O nie, wrzucił ją!
O, jednak wpadła.
O, dobra, udało się.
Jest! Przyszliśmy, kurde, tylko jedna osoba, Ola.
Easy. O, cześć. Cześć.
Cześć.
O, dobra, już się naprawiłam.
Cześć. Ola, może będziesz swoim romperem.
Myślisz, że w końcu nadejdzie ten czas?
Myślisz, że może ten dzień w końcu nadejdzie.
Zobaczymy.
O, o.
Oczywiście, że nie. O, <laughs> Krystian!
Olu, <laughs> wiesz, po kogo idę.
Sojusz? Sojusz? <laughs> Nie widzisz mnie.
Wiesz, po kogo idę.
Nie widzisz mnie.
Dan, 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 dan.
No błagam, nie idź do mnie! Nie no, błagam! Ale że ty tak na mnie idziesz?
Ola.
No Boże!
Dobra, pójdę na kogoś innego. Idę na ten domek, bo ja wszystkich mam.
Twoja świnka za tobą lata.
Uuu!
Ale że tak rozgniotłeś kogoś?
Tak, a wiesz co? Tu są dwie osoby jeszcze. Patrz.
Uciekaj!
Bam. O, jak mi przykro, Ola!
<laughs>
A, <laughs> przestraszyłem cię, co?
Padaj!
O kur...
Boże, Boże, co tu się dzieje?
Bejam.
Ty widzisz w ogóle jakieś znaczniki, gdzie są ludzie?
Bejam, kolejne osoby zgniecione. Lecę po was, zostaliście ostatnią trójką. Kurde. O, o.
Masz 5 sekund, nie zdążysz.
Co jest? Zdeptałem ją.
No, według mnie nie.
Zdeptałem ją. O, zdeptałem ją na koniec.
O, <laughs> zdążyłeś jeszcze.
<laughs>
Gratuluję, gratuluję.
14. poziom. Woo!
Pięknie. Dobra, lecimy kolejne, bo ja chcę pograć więcej, bo...
Ola, ja mogę coś drogiego kupić, wiesz?
To kup coś drogiego.
<gasps> Wiem, co kupię.
Bo nie wiem, czy wiesz...
To dla ciebie, Ola. Gdzie jesteś?
Gdzie ty jest? Tu.
O mój Boże, czy to jest smok?
To jest smok.
<laughs> Ale fajny. <laughs> O!
Mogę go przytulić.
On mruczy.
Teraz ty.
O, ja nie będę mruczeć.
O, już się nie udało. O Boże, jedna osoba dostanie miecz, Ola. Chowaj się. O!
To, czy to naprawdę ty?
<laughs> Pogrom! To naprawdę ja.
To naprawdę ty.
Ciach.
Musimy trochę pograć, o kurde, Krystian, bo ja miałam przerwę, bo byłam chora i zapomniałam, jak gra się w Roblox. Ale że ty tak po murach skaczesz?
Tak? Ja tak po murach skaczę.
Boże, ty masz jeszcze 40 sekund, żeby to zrobić. Stój, bo strzelam!
Nie zabijaj! Dobra, poddaję się, uciekam.
Boże, zablokowałam się na ścianie.
Ola, ile osób jeszcze zostało?
Nie mam pojęcia.
Widzę, że ktoś na dachu jest.
<laughs>
Nie wiem, jak wejść na dach, co prawda.
Uff. Też nie wiem. Chyba jednak wiesz, jak wejść tam.
Wiedziałem, jak wejść. Jesteś ostatnią osobą chyba, Olo.
Nie.
O, jeszcze Mangle się gdzieś schowała.
<laughs> Nie byłam ostatnio.
Co? Ta mała spryciula. <laughs>
Mwahaha.
A, proszę.
<laughs> O Boże, co to za gra?
To jest Battle Skirmish. Dwa teamy, po każdy ma łódkę i musimy łódki rozwalać, Ola. Wzajemne.
Mhm. O!
Jestem w czerwonej.
Ja jestem w niebieskiej.
O kurczę. To będzie nierówna walka. Z karabinków maszynowych!
Czy... No prawie, Boże. A jak się skręca łodzią czy coś? A, że tak się to robi? O mój Boże, dlaczego?
Dobra, jedna osoba już zginęła.
Tak nie może być!
Ała, strzelają we mnie. O nie!
Dobrze!
Chciała mnie pokonać, kobieta.
Czy to ja cię zabiłam, naprawdę?
Tak.
Gdzie ja płynę?
Żegnaj, Olu.
Gdzie ja płynę? Jestem jedyną niebieską!
Nie wiem. Jesteś jedyną.
Co?
No, masz całe zdrowie. Dawaj, morzika możesz jeszcze rozwalić. Albo Mangle, Mangle po twojej prawicy.
Nie, w niego strzelam.
O, ale to musisz tak przed nim sporo strzelać, bo to jest duży dystans, Ola.
Ale ja nie wiem, jak ja płynę w ogóle.
No, możesz sobie po prostu chyba pływać, wiesz?
Nie wiem.
O kurde. Strzelaj do nich z dystansu, oni nie wiedzą, jak do ciebie strzelać. Musisz strzelać przed nimi.
Strzelam,
O, o, o! O, ładnie, trochę dostał.
No strzelam,
Czym jesteś bliżej, tym musisz, tym bliżej, tym bardziej na statek musisz celować.
No wiem, wiem.
O kurde. O, o!
Rozumiem, jak to działa. Spokojnie.
Lecisz, lama cię goni!
Wiem, że lama mnie goni. Widzę. Masz lama!
O, ale dostał!
Oj, trochę źle.
O, troszkę za, troszkę za. Musisz przyspieszyć, Olu, bo stoisz w miejscu.
No ale co ja mam zrobić, jak ja płonę?
O!
Nie!
O, macie tyle samo zdrowia. O nie, nie trafiłaś.
No jak nie trafiłam?
Oj, koniec.
Nie!
Żegnaj, kapitanie Koneko.
Byłam ostatnią niebieską.
Ale najsilniejsza z całego teamu.
Czuję się dumna. Tak, dlatego czuję się dumna.
Gratuluję.
Kapitanie, ten statek zatonął. Co to jest?
Collection Contention?
Mhm.
Nie wiem. Szczerze? <laughs> Po nazwie nic ci nie powiem. Nie wiem totalnie, o co chodzi.
Prezent. O, tak! <laughs> Gdzie ja jestem?
Tak, o kurde.
Tu jestem, dobra. Dajcie mi prezenty.
Mamy. Nie można skakać, Olu, pamiętaj.
Dajcie mi prezenty. Dajcie, dajcie, dajcie. Tu jest! Będziesz mój! I ty też będziesz mój.
Oddać mi moje prezenty! O, tu jest taki duży. Ja lubię duże prezenty.
A! Ale że...
Ukradłem.
Ale... Ale... A! Ale... No nie!
O, speedrun!
Jak speedrun? Gdzie ja jestem? Jestem tu. Dobra, tu muszę stać. Easy, easy, easy. Teraz tu. Ola, tu.
Dobra.
Dobrze. O!
Coś udało mi się złapać.
Ale zebrałam! O nie. Jakie samoloty tu jakieś leciały? O mój Boże, ja się zgubił.
Nie mogę. Ja też nie mogę tak.
O Boże, to nie jest dobre.
Aaaa! To nie jest ani trochę dobre, Ola.
No dlaczego? Gdzie ja jestem?
O nie, ktoś mnie wypchnął! Co za zgagi!
Ile zła? Trzymaj!
Koneko 13, ja też 13, ex aequo, kurde, widać, że para.
<laughs> Ty też! Najlepsza para na polskim YouTube.
Zachłanni na prezenty. Tak.
Tak. <laughs>